Tú me acompañes, mujer, que mi canto amanezca dormido.
Autopromocja.
Radio Pogoda uroczyście ogłasza start trzeciej edycji Turnieju Miast. Na szali wyjątkowa nagroda. Pogodna potańcówka w zwycięskim mieście. Akcja, mobilizacja, zabawa. Szczegóły na radiopogoda kropka p l.
Autopromocja. Reklama.
Dariusz Muskała, podolog. Pacjentki pytają, jak mieć gładkie i miękkie pięty. Polecam Regenerum, peeling enzymatyczny do pięt. Działa na zasadzie rozpuszczania zgrubiałej skóry enzymem i kwasami. Skóra po nim nie łuszczy się. Regenerum daje spektakularny efekt już po jednym użyciu. Regenerum.
Dziś na wyborcza kropka p l. Reporterzy ruszają w Polskę i polecają miasta na jedną noc. Sprawdź, co warto zwiedzić, gdzie dobrze zjeść, gdzie wyjść na wieczorny spacer. Czytaj na wyborcza kropka p l ukośnik wakacje.
Jako dietetyk zalecam tabletki wspierające wątrobę Proliver Cardio. Proliver Cardio wspomaga wątrobę, serce i krążenie krwi.
Suplement diety Proliver Cardio. Zdrowie wątroby i serca. Wyciąg z korzenia cykorii pomaga w utrzymaniu zdrowej wątroby. Wyciąg z owocu głogu wspomaga prawidłowe funkcjonowanie serca i krążenie krwi. Aflofarm.
Każda skóra bez wyjątku zawsze potrzebuje ochrony. To jasne jak słońce. Odkryj nowość, mineralną emulsję Biolik S P F pięćdziesiąt. Także dla dzieci. To ochrona przeciwsłoneczna w najlepszym wydaniu. Zawarty filtr mineralny nie przenika w głąb skóry, lecz tworzy tarczę, która odbija promienie niczym lustro. Biolik S P F zabezpiecza przed promieniowaniem U V A, U V B, a dodatkowo przed światłem niebieskim z ekranów. To ważniejsze niż może się wydawać. Biolik. Dostępny w aptekach.
I pamiętaj, w tym piecz, a do tego później zapakuj.
Mamo, ale to ten sam pojemnik Curver.
Tak, mam go za zakupy w Stokrotce. Zebrane znaczki wymieniam na naczynia Curver. Za mniej niż złotówkę.
Stokrotka. Zapraszamy na zakupy.
Została ostatnia reklama.
To ja, pot. Przeszkadzałem podczas ważnych prezentacji w pracy. Podczas randek zalewałem czoło, dłonie i całe ciało. Byłem złośliwy, natrętny i nie można było się mnie pozbyć. Aż pojawił się on, Perspiblok w tabletkach. Te jego wyciągi ze skrzypu, pokrzywy. Perspiblok zadziałał od środka i zablokował mnie po całości. To przez niego jestem bezrobotny!
Ciebie też dręczy pot? Weź suplement diety Perspiblok, który zawiera wyciąg z szałwi lekarskiej przyczyniającej się do utrzymania prawidłowego procesu pocenia się. Tabletki Perspiblok i nie martw się potem. Aflofarm.
Reklama.
Słuchają Państwo najpiękniejszych melodii w Radiu Pogoda. Już teraz czas na wiadomości, bo wybiła siedemnasta. Po wiadomościach zaśpiewa Krzysztof Krawczyk.
Radio Pogoda. Wiadomości o siedemnastej.
Rząd zapowiada podwyżkę płacy minimalnej. Pytamy, co na to przedsiębiorcy. Poszukiwania zbiega na Dolnym Śląsku wyrwał policjantowi broń. Parada żaglowców główną atrakcją Dni Morza. Monika Mazur-Chrzan. Za dwa tygodnie mamy poznać ostateczną propozycję.